Im się podnieść. I co, zadowolone jesteście, że wróciłyście?
Ręce mi się, Radek, trzęsą.
Nie, do niego mówię cicho. Jak tam, trudno było się podnieść?
No nie było łatwo, cztery miesiące ciężkiej pracy, ale owoce są, cieszymy się, że się udało. W sumie szybko, bo mogło być dużo gorzej, ale dzięki pomocy wielu, wielu, wielu ludzi dobrego, dobrego serca udało się już otworzyć i zaczynamy działalność.
Mogę coś zapytać, gdzie pani robiła zakupy, jak był sklep nieczynny?
No niestety musiałam zamawiać.
W internecie?
To przykre było.
Przykro, ale teraz już jesteście szczęśliwi.
Ale kocham to, że jest otwarte.
Dobry.
Uwielbiam po prostu.
E, dziewczyny, Ferdek dzwonił, chce ciastko. A kto był szczególnie pomocny, panie Romanie?
No, muszę przyznać, z organizacji najwięcej pomógł mi Festiwal Filmów Górskich w Lądku-Zdroju, który zorganizował mi prace remontowe, za co dziękuję pięknie. Dużo było też darczyńców prywatnych, między innymi, no teraz mi trudno tak z głowy strzelać, ale na przykład też pomógł mi Radio Taxi Serc Wrocławia w zakupie sprzętu i dużo osób prywatnie pomagało mi, także wszystkim dziękuję przy okazji tej relacji za, za, za pomoc i wsparcie. Państwo również też pomogło finansowo, trochę późno, ale pomogło, także też nie, trzeba to zaznaczyć, że nie zostałem sam tutaj na polu walki z kataklizmem naszym lądeckim.
A ile takich punktów na rynku już działa?
No już się kilka otworzyło, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, ja jestem chyba szósty teraz, także niedługo się ma pizzeria otworzyć, także pomału wszystko wraca do życia. Zapraszamy wszystkich na rynek, bo rynek jest piękny i brakuje nam tylko ludzi, żeby wrócili tutaj i, i nas jak najczęściej odwiedzali.
Super. Niezatapialni?
Niezatapialni, nie damy się, nie poddamy się i nigdy się nie poddajemy. Jesteśmy silni, a po powodzi jesteśmy jeszcze silniejsi i będziemy na posterunku cały czas tutaj walczyć. Zapraszamy.
Dziękujemy.
Jak on ma na imię?
Stefan. Fredek.
Fredek też?
Nie wiem, czy to dziewczynka, czy chłopiec.
A dokąd była woda?
Woda była dotąd. Metr, prawie dwa metry, gdzieś metr osiemdziesiąt.
Czyli prawie dwa metry, tak? Mhm. To niewiele niżej niż na tej pierzei północnej, bo tam dwa trzydzieści, prawda?
No tutaj przez to, że szyba, okno wyleciało całe, tutaj takie ciśnienie było, że zrobiła się pralka w środku.
I ziemniakiem. Z czosnku od razu. No.
Wszystko.
Takie pytanie jedno jeszcze. Yy, co się stało ze zwierzątkami podczas powodzi?
Oczywiście zostały wszystkie uratowane przeze mnie. Wszystko było u mnie w mieszkaniu i powoli odebierali ode mnie moi znajomi, którzy je przechowali. No niestety zostały u nich, nie mam sumienia zabierać dzieciom zwierzątek.
Yy, gołębie dzwonili, są ziarno.
Po prostu.
Proszę.
Wczoraj skakałam z radości.
Tak?
Dziękuję bardzo.
Aha, od Mańka!
Dziękuję bardzo.
To mało.
Zobaczcie, jaki piękny.
Wiadomo, przy, przyjdzie
A może coś potrzebujecie?
Śliczności.
Z czego?
Nie wiem.
Szpilka, żeby nie zapomniała.
Nie zapomnę. Mój pies tu bardzo lubi przychodzić. A zabaweczki dla mojego piesa?
No piszczałek jeszcze takich nie mam, ale zaraz coś ci znajdę fajnego.
Pan Roman jest dobrym szefem? Zniszczenia były duże?
Zniszczenia były ogromne, w zasadzie wszystko było zniszczone. Poziom wody był około metra osiemdziesiąt, gdzieś dotąd. Także cały towar, całe wyposażenie, wszystko zostało wymielone, bo ta szyba, okno całe, woda wybiła, wpłynęła tutaj pod dużym ciśnieniem i zrobiła jedną wielką pralkę i wszystko było zmiksowane z błotem, ze wszystkim. Także w zasadzie wszystko, sto procent było zniszczenia.
A długo trwało suszenie lokalu?
No lokal przez pierwsze trzy i pół miesiąca non-stop był suszony. Były, chodziło w sumie pięć osuszaczy plus nagrzewnice, także non-stop było suszone. Efekty są, nic się nie dzieje, ściany są względnie suche, także czekamy teraz na wiosnę, reszta doschnie już na wiosnę, nie? Bo to już cały budynek musi doschnąć, nie?
Mhm. I tutaj jest ten rimming, tak?
Tak, tutaj można się umyć, wykąpać i ostrzyc. Śmietnik, no.
Z myciem trwała relacja.
Tak, paznokcie te rzeczy się wietrzyć.
Skórę, piękna skóra.
To broń.
Dzień dobry. Myśmy po takiej wodzie wychodzili z, z rybką, to pamiętam.
Przyszłam zademonstrować psa, który tęsknił za panem.
O, no Boże, jaki zarośnięty.
Też ptaków.
Tak, tak.
Roso!
One, two, three.
Jak zawsze, nie? Nasze najlepsze.
Ja się zastanawiam jedna rzecz. Czy na przykład do takiego sklepu można przyjść się zwierzyć?
Można. Kuzyn skarbowy.
Like my sisters, my sisters, watch them and you'll know there's nobody else like my sisters. They're working, always on the go. Above us, our boys are flying, and we'll send them safely on their way. There's nobody else like my sisters.
Zagaśnie! Nie zagaśnie! A kto żarcia nie kupuje, niech się pod stół skryje.
Romciu, to dla ciebie na nowy sklep.
O Boże!
Uważaj,
Uważaj!
Uważaj!
Bo to jest coś.
Niech się wam wiedzie dobrze.
No pokaż, pokaż mu, pokaż mu do kamery.
Wszystkiego najlepszego.
Dzięki.
Pani pracownicy, a to mi podwyżki życzę.
No.
A dziękuję bardzo!
Pokaż mu.
A.
Gołębie dzwonili, chcą ziarno.